Wybrałam się z psami w Sudety i plany były dosyć ambitne. Chcieliśmy zdobyć Szczeliniec, chcieliśmy wejść na Śnieżnik, ale słuchajcie, pogoda w tym roku jest tak fatalna, że w zasadzie cały czas pada, jest bardzo zimno i błotniście, więc nastąpiła mała zmiana planów i robimy po prostu krótkie wypady do lasu czy gdzieś w jakieś okoliczne fajne miejsca w momencie, kiedy akurat nie pada, a ponieważ już mieliśmy burzę z gradem i no naprawdę pogoda jest fatalna, więc jakieś takie długie, całodniowe wypady w góry odpadają. Natomiast jakieś takie 2-3 godzinne spacery są do zrealizowania i to staramy się właśnie teraz zrobić. Dzisiaj wybraliśmy się do Parku Gór Stołowych, zobaczyć sobie skalne grzyby. To jest taki fajny szlak, który spokojnie można pokonać z psem. Do Parku Narodowego Gór Stołowych na szczęście można wchodzić z psami zapiętymi, oczywiście na smyczy, ale można z nimi jak najbardziej wchodzić. Jest to bardzo fajna ścieżka do spaceru właśnie z psem. Na zewnątrz jest tyle błota i jest tak mokro, że w zasadzie po każdym spacerze musimy teraz dokładnie myć łapy, brzuchy i wszystko dokładnie wycierać, żeby nasz domek nie zamienił się w mały chlewik. Jedna łapa ciapa, druga łapa ciapa. Brawo. Ale będziesz miał czyste łapy. Trzecia łapa ciapa.
Czwarta łapa ciapa. No i już. <laughs> Okej. Nauczył się pić ładnie ze szlaufa. Kiedyś się bałeś. Kiedyś się bałeś taki. Pierwsza łapa ciapa. Zuch. Druga łapa ciapa. Opa, jaka łapa ciapa. Pięknie. Trzecia łapa ciapa. Wow, dostałam kopa. A, i czwarta łapa ciapa. Bardzo się cieszę, że przyzwyczaiłam je już w domu do mycia i wycierania łap. Ponieważ cały czas pojawiają się pytania odnośnie tego, jak radzę sobie z karmieniem psów barfem na wyjeździe, no to temat barfu pojawi się też i na tym vlogu. Jak sobie radzę z barfem na wyjeździe? Bardzo prosto. Zabieram ze sobą takie rzeczy, których wiem, że nie kupię w lokalnym sklepie albo będzie mi je ciężko dostać, czyli są to głównie podroby takie jak wątroba wołowa, śledziona. Mam ze sobą też żołądki indycze, trochę tłuszczu też wzięłam, ponieważ na spacerach, tłuszcz mam tu, ponieważ na spacerach psy tracą dużo więcej energii niż podczas takich zwykłych, codziennych spacerów, zwłaszcza Wektor potrzebuje, żeby tego tłuszczu dodać mu do diety trochę więcej. I tak właśnie radzę sobie na wyjazdach, czyli zabieram ze sobą to, co mogę. Tutaj możecie zobaczyć, że mamy taką małą lodówkę, więc do niej się za dużo nie zmieści. Zamrażalnik jest jeszcze mniejszy, więc naprawdę tutaj mieści się bardzo mało rzeczy, ale na kilka dni można spokojnie sobie mięso przetrzymać.
No i tak. A resztę kupuję w lokalnych sklepach. Takie rzeczy jak piersi z kurczaka, z indyka, jakieś skrzydełka. Tutaj mam udka z kurczaka. Zawsze można kupić w lokalnym sklepie i nie ma z tym większego problemu. Można też gotować psu mięso i w ten sposób przechowywać je w lodówce dłużej niż takie surowe mięso. Jeżeli chcielibyście odcinek o tym, jak przygotować takiego gotowanego barfa dla psa, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu, postaram się taki odcinek dla Was przygotować. A teraz zabieram się już za jedzenie Wektora i Hakera. Dostaną dzisiaj po takim udku z kurczaka. To jest akurat konina, więc dostaną koninki trochę. To jest właśnie przywiezione z domu. I dostaną jeszcze tego tłuszczu trochę. To jest tłuszcz wołowy. Dla Wektora większa porcja będzie. Okay. Jeszcze tylko suplementy i posiłek gotowy. Hakerku, jak ci wyglądasz? Zimno ci było w nocy? Zmarzłeś? Tak. A jak tobie minęła noc? Jak tobie minęła noc? Jeszcze się nie wyspałeś? Jeszcze będziesz spał sobie dłużej troszkę, tak? Troszkę sobie jeszcze dłużej pośpisz? Oj, cio, kochany mój. Kolejny dzień, kolejny spacer. Dzisiaj wybieramy się znowu do Parku Narodowego Gór Stołowych. Tym razem zobaczyć Radkowskie Skały.
Wracając, wybraliśmy inny szlak niż ten, który ruszyliśmy na początku, ponieważ na początku ruszyliśmy szlakiem czerwonym, a wracamy szlakiem zielonym. I miałam nadzieję, że będzie to szlak dosyć łatwy, ale niestety jest strasznie stromy, strasznie dużo skał i ciężko się tutaj idzie z psami, jest dosyć niebezpiecznie.
Trudy wędrówki wynagrodził nam przepiękny widok na okoliczne góry.
I to już koniec naszego wypadu w Sudety. Generalnie bardzo fajne miejsce na wyjazd z psami. Znajdziecie tutaj zarówno bardzo łatwe szlaki, jak i takie bardziej wymagające. Fajne jest to, że można wchodzić do Parku Narodowego z psami i podziwiać tutejszą przyrodę. Jeżeli podobał Wam się ten vlog, to dajcie mi łapkę w górę. Zachęcam Was też do zaglądania na blog Piesologii i do zobaczenia!